Jadę Scanią R380. Zaledwie 380 koni, ale o dziwo to jest takie zdrowe 380 koni. Teraz akurat jadę na pusto, ale w drugą stronę miałem 39 ton około całości, nie ładunku. Także zadziwiająco dobrze sobie radziła pod tymi wzniesieniami. Tutaj jest skrzynia OptiCruise, no, czyli taki automat z dodatkowym pedałem sprzęgła do ruszania, zatrzymywania. Także jest to nawet fajna rzecz. No, manetką sobie zrzucę na dyszkę. O kurde! Widzieliście, co się stało? Z kubka mi wylało. O kurde, ale grubo. Dobrze, że kamerka na głowie, a nie tutaj. O kurde. Grubo! Grubo. Zapomniałem, że to nie jest Volvo. To jest skakanka. No, ładnie. Teraz normalnie tutaj zrobiłem taki, no może nie basenik, co najwyżej oczko wodne. O, ciekawe, czy policja jeszcze stoi, czy już się zmyli. Jak jechałem załadowany w drugą stronę, to tu gdzieś przy tych domach stali i taka fajna blond policjantka była. O, ale widzę, że się już zawinęli. Tam wcześniej ich nie było, czyli mogą stać gdzieś dalej. No nic. Jedziemy na Olsztyn i Częstochowę. Co mi się w tej Scanii podoba najbardziej, to dźwięk. Jest to wiadomo, rzędowa szóstka. Takie silniki mi się w ciężarówkach najbardziej podobają. Nie toleruję V8. Dźwięk V8 diesla to jest dla mnie katorga dla uszu. Już o tym wspominałem w filmie dotyczącym Scanii V8, tam R500. Nie podoba mi się ten wynalazek. Zdecydowanie, jakbym miał wybierać, to poważnie. Wolałbym jeździć tą R380 niż R500 V8. Tu jest fajny dźwięk, co mi się właśnie podoba. Ten świst turbo jest tak dobrze słyszalny. W Volvo, no Volvo nie wiem, czy jest tak dobrze wygłuszone względem Scanii, no ale w Volvo tego tak nie słychać. A tutaj gazu i wyraźnie słychać ten świst. Włączymy sobie tutaj wskaźnik do ładowania. Nie wiem, czy w ogóle tam będzie widać te zegary na tyle dobrze, żeby tutaj pokazać ten wskaźnik. Boost.
O, jest i Olsztyn. Dobra, wypatrujemy teraz policji. Bo mogą się gdzieś ustawić, czy mogli się gdzieś ustawić tu w kierunku moim, czyli na Częstochowę. A już jeden mandat w tym miesiącu dostałem. Co najlepsze, jak wracałem swoim Maybachem. Wcześniej tam z 8,5 godziny przejeździłem Volvami. No, ale fajna biegaczka. No. No tak około 9 godzin, tam nie wiem, z 8,5 przejeździłem zawodowo w pracy. Potem zjechałem na parking, przesiadłem się do Maybacha. <laughs> Nie minęło 5 minut i ustrzelili mnie 69 na 50. Dosyć śmieszne. No dobrze, że akurat nie wracałem szatanem, bo to na 69 by się nie skończyło. Ach. No ale 50 zł, 2 punkty, także śmiechu warte. Zapłaciłem o dziwo na miejscu kartą. Tak to zazwyczaj płacę dopiero jak mi tam z tego urzędu w Opolu przyślą upomnienie, że mam zaległy mandat, czy tam mandaty, bo tam kiedyś to mi nawet dwa przyszły, jeszcze za czasów Tesco, co się dużo jeździło. No to spróbowałem tej płatności kartą, bo mówię, kurde, teraz niebawem mogą wejść ten nowy taryfikator, to jeszcze mi przyjdzie z Opola, że zamiast 50 zł to będę musiał 500 zapłacić. Dlatego wolałem zapłacić na miejscu. Zbliżeniowo. Ciekawa opcja. Normalnie jak w sklepie, to płacisz kartą i dostajesz punkty. Taka sytuacja. Co by tu jeszcze o tej Scanii powiedzieć? Oprócz tego, że w wyposażeniu dodatkowym ma oczko wodne. Czego tutaj zdecydowanie zabrakło, to uchwytu na kubek. Tutaj jest oczywiście, ale to jest taki dołożony przez Piotera. No i on jest tak średnio. Jakbym go dał tak pionowo, to się zaraz i tak przechyli. Jest to trochę wyrobione. No. Co mi się podoba właśnie w tej generacji, to zagłębienie na butelkę. W kolejnych generacjach już z tego zrezygnowali, a to jest właśnie fajne. No ale jakiś uchwyt na kubek, na przykład tutaj. Tutaj jest kieptacka z gniazdem zapalniczki. No to ja bym wolał, żeby tutaj był właśnie taki wysuwany cup holder, no ale nie ma tutaj takiego bajeru. Trudno. No, Piotr to nie jest duży chłop z metra cięty, to dał sobie tutaj taką falbankę. No ja teraz patrzę prosto w te cycki zwisające. Ja raz to się tak pochylam, żeby tam widzieć dalej. No ale to jest jego auto, to mu nie będę tutaj tego ściągał. Tym bardziej, że ja tym jeżdżę raz na ruski rok.
No a naprawdę z tych wszystkich Scanii, które on ma, to ta jest według mnie najlepsza. A raz, że nie męczy tym dźwiękiem V8. Jak na taką moc naprawdę nieźle to jedzie. No i z pewnością względem V8 jest dużo bardziej oszczędne na paliwie. No i ta skrzynia też tutaj sobie całkiem fajnie radzi. Można się z nią właśnie dogadać, bo tu jest ta manetka, do przodu redukcja, do siebie wyższy bieg, tak jak w autach sportowych. Bo na przykład z tego co pamiętam w Manach, jak jeździłem tam TGS-ami w automacie, to było odwrotnie, czyli do przodu dawałeś manetkę, to był bieg do góry, do siebie redukcja. To jest właśnie bez sensu, no bo a oczywiście w przypadku ciężarówek nie ma to takiego znaczenia, no ale jak w aucie sportowym masz, wiadomo, kierownicę bardziej na siebie, przyspieszasz, czyli wciska cię w fotel, chcesz wrzucić wyższy bieg, no to do siebie manetkę, nie? Na przykład hamujesz, chcesz zredukować, no to wiadomo, że przy hamowaniu lecimy do przodu, więc wtedy odpychasz od siebie manetkę do przodu, no i wtedy jest redukcja. To ma sens. Tak samo jest właśnie w Scanii, chociaż wiadomo, tutaj jest inny kąt zupełnie niż w aucie sportowym, no ale jest to takie naturalne, że do siebie to masz bieg wyżej, od siebie redukcja. No a w Manie, z tego co pamiętam, mogę się mylić, ale ja, no bo to było lata temu, ale z tego co pamiętam, to właśnie w Manie było odwrotnie i to było takie głupie. Łyk herbaty. No coś mi tam w kubku jeszcze o dziwo zostało. No i naprawdę, ja nie jestem zwolennikiem Scanii, chociaż kiedyś byłem fanem, ale akurat ta R380 mi się, mogę powiedzieć szczerze, nawet podoba. W porównaniu do tych fałek, to tym się jeździ nawet, nawet fajnie. No nie ma tutaj nigdzie w zasięgu wzroku ręczników papierowych, żeby to zetrzeć. Płynów tutaj jest, kurde, nie wiem, 4, jeszcze jakiś plak. Tutaj, o kurde, znowu ci, Piotr, coś popsułem. O, ale ja taki jestem, że co dotknę, to mogę zepsuć. Na przykład parę dni temu nowe rękawiczki miałem robocze, a takie porządne, nie te takie wampirki dziadowskie, tylko takie zdecydowanie mocniejsze, no to plandeczyłem wannę, no i z przodu są te haki na te gumki. No i sobie właśnie jeden palec przyciąłem tą gumką, a nie chciałem się znowu jej naciągać, odpinać. No i tak wyciągnąłem tą rękę z rękawiczką, no także końcówkę rękawiczki z palca <laughs> urwało. No. Nowe rękawiczki to kilka minut używałem, no i już popsułem. Ha. Tak samo teraz chciałem coś tutaj podnieść. Już tam ci coś, Piotr, wyleciało. Dobra, jest Częstochowa. Ale podelektujmy się jeszcze tym dźwiękiem turbo.
W sumie nawet uchylenie szyby nic nie daje, bo to tak fajnie z tunelu słychać od spodu. Nie jestem pewny, ale w Scanii chyba turbosprężarki Garrett są montowane, a przynajmniej kiedyś były. Teraz o, redukcja. To dźwięk turbo tutaj fajnie syczy sobie ładnie, no. To mi się podoba. Dobra, jesteśmy już na orzach Częstochowy. To taki dodatkowy film. Postanowiłem, że go nagram, bo rzadko tym autem jeżdżę. I w tym roku być może już się nie zdarzy. A że już nie za wiele filmów mam do wrzucenia na YouTube'a, to postanowiłem ten nagrać. Dobra, bo tutaj już sobie nic ciekawego nie będzie, nie mam za bardzo nic więcej do dodania w kwestii tego pojazdu. No spoko. Stara R-ka, nie wiem z którego roku, czy 2010, czy może troszkę młodsza. Ale fajnie. Naprawdę jestem zaskoczony, że jak na tak niewielką moc, 380 koni, to przy tam około 40 tonach to auto się za bardzo nie męczy. Kurde. Kolejny przejazd. Zamortyzuję ręką, bo jeszcze by mi te resztki tutaj herbaty wyleciały. Dobra. Jest turbo, działa elegancko. Dobra, tyle, koniec. Jeszcze na koniec pokażę Wam pokrowce ze skóry bizona. Podobno Piotr zapłacił za to 600 zł. Cóż, nie sądzę, żeby Piotr aż tyle zainwestował w ten wehikuł, ale muszę przyznać, że skóra bizona jest przyjemna w dotyku. Tutaj jakiś inny materiał, jeszcze przyjemniejszy w dotyku. No, Piotr, szarpnąłeś się. Nie ma lipy. Dobra, zamykamy ten pierdolnik i kończymy nagranie, bo już mam dość tej Scanii na dzisiaj.
Kiedy możemy oczekiwać dokładnej premiery filmu?
Pierdol się. Oczekujcie mnie w swoim czasie.
Dlaczego film jeszcze nie wyszedł?
Bo ja się nie wziąłem za reżyserkę. Jestem mistrzem nad mistrzami. Pozdrawiam wszystkich fanów. Wyszkolę was w jeden księżyc. Odpierdolcie się.